No elo, elo. A więc pewnego wieczora uznałem, że napiszę posta na lokalnej grupie Uratuj przed śmieciarką odnośnie tego, że przygarnę jakiś stary sprzęt. I tak oto otrzymałem terminal H P T pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Jest to stary terminal bazujący na procesorze, co ciekawe, nie Intela, a nie A M D, lecz trzeciej zapomnianej marki, VIA. Jest to model Nano U trzy tysiące pięćset. Jest to jednowątkowy, jednordzeniowy procesor w sam raz do tego, do czego go zaraz wykorzystam. Pierwsze co to uznałem, że tak stary sprzęt może wymagać otwarcia i sprawdzenia, czy wszystko gra w środku. E, o dziwo, e, było o wiele lepiej niż się spodziewałem, więc wymieniłem jedynie pastę termoprzewodzącą, bo nie musiałem nic przedmuchiwać. Założyłem radiatory i zamknąłem. Po uruchomieniu uraczył mnie ekran ładowania Windowsa siedem w wersji Ultimate. Z systemu dostałem informację, że komputerowi towarzyszą cztery gigabajty, gigabity ramu, yy, oraz dysk dwieście pięćdziesiąt gigabajtów z zainstalowanym praktycznie czystym Windowsem. Następnie pobawiłem się trochę systemem, lecz zakończyło się to na tym, że nie miałem jak go połączyć z siecią, gdyż nie mam niestety, w sensie nie znam swoich haseł P P P O E, no haseł do y, sieci szerokopasmowej. A więc czas przejść do zabawy. Byłem ciekaw, jakby sobie ten komputerek klasy Ultramobile poradził z systemem Linux Mint. I no i nie poradził sobie. <laughs> Skończyło się to czarnym ekranem po prostu. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Wpadłem na pomysł. Co gdyby postawić tutaj Ubuntu serwer i zrobić z niego serwer N A S oparty na rozwiązaniu Nextcloud. W końcu komputer pobiera tylko szesnaście watów w porywach. A więc przeszedłem do rzeczy. Ubuntu serwerek, Apache, MySQL, no i Nextcloud. No i voilà! Wszystko działa. Teraz tylko wyprowadzić kabel z routera i podpiąć moją chmurkę schowaną w szafie do sieci. A no i zapomniałem wspomnieć. Ten dysk dwieście pięćdziesiąt giga wymieniam na ten dysk pięćset giga. I jakie są zalety takiego rozwiązania? A chociażby takie, że ten serwer jest nieporównywalnie tańszy od rozwiązań od Google'a czy innych typu, tego typu usługodawców. Miesięcznie będzie to kosztować około siedem do ośmiu złotych, kiedy sto giga od Google'a kosztuje dziewięć złotych, a u mnie to będzie pięćset giga. Dodatkowo Nextcloud ma opcję instalacji rozszerzeń. W ten sposób dodałem opcję rejestracji, tak samo działa wbudowana alternatywa do Google Docsa, yy, czy czat. Użytkownicy mogą również udostępniać między sobą dane oraz skonfigurować wbudowanego klienta poczty. A więc to by było tyle. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za oglądanie. No i hej.